Cześć, z tej strony Bartek, a obok mnie jest i razem zapraszamy Was na recenzję Phanteksa P400 ze szkłem hartowanym.
Lipton. Zaczynajmy.
Na początek zaczniemy sobie od jakości wykonania tej oto obudowy. Phanteks P400 jest naprawdę bardzo dobrze wykonaną oraz spasowaną konstrukcją. Wykonana jest przede wszystkim ze stali oraz z plastiku, gdzie ten plastik znajdziemy tak naprawdę tylko na kratkach wentylacyjnych na froncie. Jak widzicie, mamy także tutaj szkło hartowane. To jest akurat wersja ze szkłem hartowanym. Oczywiście w sprzedaży są dostępne także wersje bez okna oraz z oknem plexi. Front obudowy możemy w łatwy sposób zdemontować, po prostu pociągając za niego. Jeśli już to zrobimy, otrzymujemy dostęp do wentylatorów i tutaj maksymalnie możemy zainstalować 3 wentylatory typu 120 mm lub 2 wentylatory typu 140 mm. Jeśli chodzi o chłodnicę, możemy tutaj zainstalować maksymalnie 360 mm, z tym, że żeby ten największy rozmiar zainstalować, będziemy musieli zdjąć małą blaszkę, która jest zainstalowana na piwniczce w środku obudowy. Na samym froncie obudowy znajdują się także kratki wentylacyjne, są one u góry oraz na dole. Mamy także tam zainstalowane małe filtry przeciwkurzowe, co jest fajnym rozwiązaniem, możemy je w łatwy sposób wyjąć oraz wyczyścić. Możecie także tutaj zauważyć niewielki pasek LEDowy, który jest zainstalowany. On ma za zadanie podświetlać logo Phanteksa w 10 różnych kolorach. Top obudowy został także wykonany ze stali i znajdziemy przede wszystkim na nim przycisk Power, diodę sygnalizującą pracę dysku HDD, dwa złącza USB 3.0 oraz złącze mikrofonowe i słuchawkowe. Przycisk Reset oraz ten do zmiany oświetlenia znajdują się pod pokrywą topu, dokładnie w tym miejscu. Dużą część topu zajmują kratki wentylacyjne, na których spoczywa magnetyczny filtr przeciwkurzowy, który możemy w łatwy sposób zdjąć oraz wyczyścić. Zainstalujemy tutaj maksymalnie dwa wentylatory typu 120 mm lub dwa wentylatory typu 140 mm. Na tyle mamy dostępny jeden wentylator typu 120 mm. Większego niestety tutaj nie zainstalujemy, ale możemy go dowolnie regulować w górę i w dół. Jeśli chodzi o filtr od zasilacza, możemy tutaj bez problemu go wyjąć, bez podnoszenia obudowy i w łatwy sposób wyczyścić. Obudowa dotarła do mnie w czarno-czerwonej edycji specjalnej, co oznacza, że znajdziemy tutaj bardzo dużo czerwonych akcentów, takich jak piwniczka czy śledzie do kart rozszerzeń. Zauważcie, że wnętrze obudowy jest naprawdę bardzo przestronne, zmieścicie tutaj wszystkie karty graficzne dostępne na rynku, a jeśli chodzi o chłodzenie na procesor, to tutaj niestety trochę się zawiodłem, ponieważ maksymalnie tylko 16 cm, z niektórymi chłodzeniami możecie mieć po prostu problem. Fajną rzeczą jest także obecność kratek wentylacyjnych na topie piwniczki, co z pewnością przyda się w przypadku zainstalowania pasywnych zasilaczy.
Bardzo spodobała mi się aranżacja okablowania w tej obudowie. Wszystkie przepusty mamy w korzystnych miejscach, dzięki temu z układaniem przewodów nie będzie żadnego problemu. Dodatkowo z tyłu obudowy mamy takie rzepy, za pomocą których te kable wszystkie możemy pospinać. Dodatkowo jeszcze wszystkie kable możemy po prostu upchnąć do piwniczki i nie będzie ich widać, nie będziemy mieli także problemu z domknięciem tylnej klapy obudowy. Na tyle tacki od płyty głównej mamy także możliwość zainstalowania maksymalnie dwóch dysków typu 2,5 cala. Dodatkowe dwa dyski 2,5 cala lub 3,5 cala możemy zainstalować w piwniczce w dostępnych sankach. Podsumowując, phanteks P400 to jest naprawdę bardzo przemyślana konstrukcja. Nie tylko świetnie wygląda i jest bardzo dobrze wykonana, ale oferuje także dużą funkcjonalność. Dodatkowo producent załącza nam takie akcesoria jak na przykład magnetyczny pasek LED, który jest naprawdę rzadkością w obudowach komputerowych z tego przedziału cenowego. Czyli ogólnie mówiąc, obudowa bardzo dobrze wypadła w moich testach, zrobiła naprawdę bardzo duże wrażenie i ogólnie mogę Wam z czystym sumieniem ją polecić. Ode mnie to już wszystko, a teraz pod innym kątem na obudowę spojrzy Lipton. Zapraszam.
Bartek przed chwilą wyszczególnił Wam najmocniejsze strony tego peceta, natomiast ja w tym momencie chciałbym zerknąć na jego wady. I tak może zaczniemy sobie od kwestii, która mnie bardzo mocno dotyka, a jest nią palcująca się faktura obudowy. Zauważcie proszę, że przy odpowiednim nasłonecznieniu pomieszczenia, czy to przy kącie odpowiednim padania światła, widać wszystkie odciski na Phanteksie P400. Druga sprawa dotyczy instalacji chłodnic na topie. Tu możemy zamontować tylko wentylatory 120 lub 140 mm, ale o radiatorach systemów chłodzenia wodnego naprawdę nie możemy myśleć. Jest zbyt mało miejsca na to, ponieważ po instalacji takich chłodnic dojdzie do kolizji, czy to z pamięcią operacyjną, czy na przykład z radiatorem sekcji zasilania. Kolejna kwestia to oświetlenie LEDowe. Tak, jest ono obecne w tej wersji, ale tylko działa w trybie statycznym, co moim zdaniem jak na oświetlenie LEDowe w obecnych czasach no jest to po prostu zbyt ograniczona funkcjonalność. Wreszcie ostatnia kwestia, która jakby mnie dotknęła. Jeżeli chcesz skorzystać z większej liczby 3,5 calowych dysków, no to niestety będziesz miał problem, trzeba będzie dokupić dodatkowo sanki do instalacji takich dysków 3,5 calowych. W standardzie możemy zamontować tylko dwa takie nośniki. Mimo wszystko jest to ciekawa obudowa. Zgadzam się tu z moim przedmówcą, że wypada bardzo korzystnie, nawet biorąc pod uwagę tę cenę. No i to byłoby wszystko ode mnie. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, ale także z Bartkowi za ugoszczenie mnie w tym odcinku. Dobrnęliśmy do końca tej wideorecenzji. Mamy nadzieję, że taka forma Wam się spodobała. Pamiętajcie, że w sprzedaży dostępne są także inne wersje Phanteksa P400, głównie mowa o wersji P400S, czyli fabrycznie wyciszonej, a także tej, która nie posiada okna akrylowego i także takiej, która już takie okno posiada.
A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę razem z Liptonem i zapraszam na kolejne recenzje na moim kanale. Cześć!
Na razie.